Siemanko, witajcie. Jak mówiłem, mam dla was coś dzisiaj specjalnego. Długo zapowiadam odcinek, naprawdę mam nadzieję, że dzisiaj będzie grubo. Jestem na łowisku Dolina Trzech Stawów, e, praktycznie e, w Bieszczadach. Jest to wieś... Michał, jak się ta wieś nazywa? Tarnawka. E, można sobie ten domeczek wynająć razem e, z możliwością łowienia. E, wszystko jest na booking kropka com, a łowię nie byle z kim. Tam jest mój kuzyn. Pomachaj. Jest mój, mój kuzyn, e, który też naprawdę nie jest pierwszej łapanki, bo chłopak zakwalifikował się właśnie do Mistrzostw Polski w spinningu. Także grubo będzie, mam nadzieję. Jest godzina siedemnasta, nie mamy zbyt, zbyt wiele czasu, no ale mam nadzieję, że się uda połapać. Także zdrówka, a my lecimy.
Lecimy. Troszeczkę balona w ogóle branie było. Było takie kurwa były pyknięcia, że
A na jakiej głębokości?
od ośmiu do dwunastu metrów żeśmy łowili. Siedź.
Jest.
Gruby. Będzie gruby?
Kurde, jakie jebnięcie. Ile jedzie. Ale dopiero rozmawialiśmy.
To w ogóle wyszły.
Dopiero rozmawialiśmy o tej cykadzie, nie?
No. No to będzie duża ryba. Bo małych tu w sumie nie ma.
Ja pierdzielę. O.
Wyjdź sobie na mnicha może. A nie, dobra, idzie, idzie w krzaki, tylko go tam nie puść, bo tam na cyplu, na cyplu są korzenie, tak żeby ci w korzenie nie wjechał.
No bałem się, że też, że
Ale bombluje. Idzie dołem.
przejść przez ten? Jak myślisz? Chyba prze...
Nie, nie, holuj go. Normalnie. Zresztą jak ci wygodnie możesz na mnicha.
Ale zadupił. Ja stary lata nie łowiłem sumów.
Mówiłem, że
Ja mam, wiesz, na koncie w sumie tylko jednego.
no to jak wyholujesz, to będziesz miał drugiego.
Ja pierdzielę.
Ciężka praca to było, ale idzie dnem, patrz jak idzie dnem. No to gruby jest. To nie wpuść go tam w krzaki, bo tam na cyplu są korzenie. Żeby tam ci nie odjechał, bo jak się obudzi, to może być, wiesz, ja. Albo na mnicha może będzie ci lepiej.
Mhm.
Jak tam uważasz zresztą, jak ci to wygodnie.
Ile tak trwa taki hol?
Zależy jaka ryba, jak ma piętnaście kilo, to trzy cztery minuty na tym sprzęcie, a jak ma czterdzieści, no to może być dłużej trochę. Ten będzie gruby chyba, bo widzę, że tam, że idzie dnem.
Ja pierdzielę. Kurde. A.
Patrz, że on już jest.
Widzę.
A branie miałeś pod nogami praktycznie.
O, kurwa, emocje!
Emocje to podstawa. Uważaj, żeby ci nie wjechał tam w nich.
Wie, o, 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 a.
Już jest chyba. Nie, tam nie ma zaczepu, także jak się oprze o beton,
Boję się, że mi pletkę przetnie, wiesz?
to może ci przeciąć. To w drugą stronę idź, bo teraz mu kąt tutaj. Już się oparł, dobra, leć na mnich. Luzuj mu i leć na mnich.
Uff. Nikola, mam rybę! No.
Ja też coś ponagrywam.
Ale mocny. Uff. Wow. No ja się przyzwyczaiłem troszkę do ultralighta, nie?
To ładna ryba. Nie, to jest inne łowienie.
No.
Patrz, jak tam wyszedł. Widziałeś?
Widziałem.
No. Kolejny. Ale w sumie dobrze, w dziesiątym rzucie chyba, nie?
No. No ile łowimy? piętnaście minut?
piętnaście minut jest. Ale idzie spodem. Nikola biegnie z kijem.
O kur...
Ładny jest na pewno. Mocny?
O.
W sumie?
Jezus, no Nikola już z pięć minut holuje.
Wielki jest?
A jest na środku stawu <laughs> dopiero.
Jest.
A biorą ryby?
No Nikuś, dopiero zaczęliśmy chwilę temu i mamy pierwszą rybę. Ja już mokry jestem.
Musisz pomocy holowania?
<laughs> Damy radę, słońce.
No ładny jest.
Wow.
Ponad dwadzieścia kilo na pewno. Jak nie lepiej.
Wow.
Metr sześćdziesiąt bite.
Na cykadę.
Chyba życióweczka, panie Adamie.
Życióweczka. Oj, życióweczka.
Tak.
Ty się mnie, stary, nie pozbędziesz teraz. <laughs>
Edisu dam.
Ale śluzu na tym.
Dawaj do ryby. Piękny chłop. No ponad metr sześćdziesiąt powinien mieć. Musimy go zmierzyć. Metrówkę trzeba będzie przybić.
Nikuś, idź po metrówkę.
Close. Ładny jest.
E, ja nie mam, kochanie. Wujek pewnie będzie wiedział, gdzie jest.
Gdzie jest?
Myszko tutaj nie ma. Na, na razie się nie przejmuj. Chodź tu, mała.
Wow.
I powiem ci, że wysoko podniosłeś poprzeczkę, jak, jak na pierwszą rybę. O. Ponad dwadzieścia pięć kilo ma na pewno. Kloc. Graty! <laughs> Połóż się koło niego, lepiej, metr sześćdziesiąt.
O.
Patrz, rozgiął kotwicę jedną, jeden hak, no.
B K K? Co ty gadasz?
No.
O.
Zazdrosiło trochę czoło.
Chłopie.
Ale fota, mega, petarda. Dobra, kładź go.
Do wody? Czy, czy...
Nie wiem, no trzeba by było go zmierzyć, przynajmniej kij przyłóż, wiesz? Żeby było znacznie. Na której przelotce? Na tej.
Na tej. Raz, dwa, trzy.
Raz, trzecia przelotka.
Trzecia przelotka.
No równo, trzecia. No, trzecia przelotka, będziemy wiedzieć.
Dobra.
Woda.
Woda. O kurwa.
Kloc. O!
O!
<laughs> Plecy całe?
Ja cię kręcę.
Dobrze, że sum cały.
Dobrze, sum cały. O!
Poszedł. <laughs> Graty.
Serio? <laughs> O!
Pięknie.
A gdzie są wzdręgi?
Koło pomostu tam. Patrz, jak tam chodzą.
Tak, do słońca one się wygrzewają.
Jakim pomostu? Tam.
Tam jest pomost po drugiej stronie.
Ale tam ci co? O, jest drugi?
Jest?
Ty patrz. Patrz, jak otworzyłeś wodę tą przynętą.
Nikuś, uciekaj. Ja mówię ci.
Nie mów, że się.
Nawet no patrz, węgluje.
Tutaj są
Masz jeszcze takie ciekawe.
Nie mam. Jedno mam. Dostałem od kumpla. A miałem kupić i nie mieli. Miałem więcej kupić.
Mamy tam gotowe.
Mam. Sandaczowa może jest, mała.
Nie, to mała, tu nie będzie działała.
Ja pierdzielę.
Derka mamy. Albo
Nie, ten chyba jest mniejszy. Patrz go.
Pod tobą muruję.
Aha. Nie chcę go ciągnąć na, na pałę.
Nie, nie, na spokojnie.
Nie chcę go ciągnąć na pałę, bo wiesz co. Ta, ta kotwica, kurde, się odgięła i... Masz, próbuj. Próbuj. Nie, no.
A, spoko luz.
No, trzymasz za, za, nie, nie trzymaj za kołowrotek. Tylko o, tak se trzymaj.
A nawet nie czeka.
Tam masz spust, kochanie. Wiesz jak. Oj, czekaj, bo on już...
Nie jest taki mały.
Nie, nie jest taki mały. Myślałem, że będzie...
Dobra, mam go.
Trzymaj, na, za spust dwa palce daj.
To?
Tak, o. Tu pod biodro i jedziesz.
Dobra, puść. On jest już wykończony. Ja już go
Wachluj go, wachluj, bo tam jest zaczep.
muszę sobie poprawić. Tak to. Dobra.
Ty, to, to był drugi rzut. Drugi rzut tą cykadą.
Dobra, tato puść, no bo mi jest tak źle.
Dwa rzuty i dwie ryby. To jest niesamowite.
Tato puść, no bo mi jest trochę źle.
Nikuś. Nie, ja muszę ci trzymać tą wędkę, żeby ci nie wyrwał. To ja...
Patrz, ile pająk.
Nikuś, ty się skup na rybie. To on cię ciągnie, nie ja. Ja tylko trzymam końcówkę.
A zostaw, ja sobie poradzi, wiesz, hamulec jej ustaw i da radę.
Przesuń go w tą stronę. O. Trzymasz czy nie?
Trzymam. To się tak kręci, tak.
Myszko, no to ja ci nic nie zrobię. Nie, to mówię ci, to nie jest takie łapanie, jak ty sobie myślisz. To jest naprawdę ciężkie.
Dobra, ja chyba... Ja wiem, jak będę.
Wziął na ogon, tak?
No.
Spoko.
Pod pachę, patrz. I, w, i, i ręka w spust, druga tu.
Dobra, patrz tam.
No to to on zrobił.
O. Dobra. Jestem ready.
O, i se trzymaj ten. Jak on ucieka, to w, jak się zatrzyma albo nawróci, to wtedy... O. To mi się wy, wydaje wibracje, wiesz, te boczne.
Tak, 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 ja to samo pomyślałem właśnie.
Zobacz sobie, tam mam na, ten, z Headbangera, takie bardzo podobne przynęty.
No spoko, ja sobie zaraz obrotówę taką dużą założę i mi ogon. To ja tam, wiesz, nie mam ciśnienia, bardziej się, wiesz.
On już zaraz idzie.
Mi się wydaje, że jest mocniejsza, bo ja jestem bardziej zmęczony.
Dużo mniejsze od tamtego. No ale też ładne.
To mam wjechać. Wells catfish.
Ale zażar, ja pierniczę.
Ale ten już. No.
Dobra, gotowy.
Ale to pąknął tą przynętę.
Połknął.
Pąknął.
Też ładny. Ale troszkę mniejszy.
Bardzo łatwo.
Troszkę mniejszy. Tamten był do trzeciej przelotki, nie?
No. No niedużo, pięć centymetrów mniejsze, no.
A ten ma niedużo. No jakoś tak. Druga w dwóch rzutach. Sumowe Eldorado, naprawdę dzisiaj.
Nie wywal się tym, tym razem.
Uff.
I szczęśliwy łowca.
I szczęśliwy łowca.
Graty.
Dzięki, stary. Ja to... Słuchajcie, w dwóch rzutach miałem dwie ryby. Jak tylko zmieniłem na cykadę, przyszła moja córa i oczywiście wzięła mi tą przynętę, więc nie mam teraz już cykady. E, łowię teraz... E, jeszcze nie wiem, co założę, coś innego założę, ale taki szybki kawał. E, jakie ryby lubi łowić ksiądz Rydzyk? Duże sumy. Także my łowimy sumy, też lubimy duże sumy. Ale się rzucił. Widziałem. Pod samym krzakiem idę, bo jest po prostu bomba, jest wow. Ja nie wiem, co mówić już więcej. Ręce mi się jeszcze trzęsą. Robi się ciemno. Ja teraz odkładam kamerkę. Jeśli jeszcze coś złowimy albo będzie jakieś branie, to wtedy odpalę. Jak włożymy czołówkę, może się jeszcze coś uda, bo powiem wam, jest, łowimy trzy i pół godzinki, no jest dwie rybki. Na razie tylko ja, ale jest po prostu uff, pięknie, zajebiste emocje, no co mogę więcej powiedzieć. E, a tu dowiedziałem się przed chwilą, że są też sandacze. Ja bym wiedział, jakbym wiedział, wziąłbym sandaczówkę. E, no i zobaczcie.
Nęcenie, nęcenie sumów teraz jest. Także będzie grubo. Ech, no jak ktoś szuka no, miejsca, gdzieś można spędzić czas z rodzinką. Ja mówię, jak skończymy, ja idę do jacuzzi wymoczyć się. Ja nie wiem, czy widać, jak ile mam śluzu na sobie, ale jest naprawdę pięknie. Także e, mam nadzieję, że jeszcze będziecie coś widzieć po właśnie e, tej chwili i mam nadzieję, że wam jeszcze coś pokażę. Ale jak nie, no to trzymajcie się, pozdro. No i połamania.
Puknij go w łepetynę najpierw.
Mhm. Wiem, wiem.
Puk. I pójdź go. Dobra, jest gotowy. Ląduj. Nie, jeszcze raz mu daj. Dobra, ląduj go. Za dolną szczękę.
Aj.
Złap za dwójkę.
Wiem, wiem, tylko...
One są słabe, bo woda jest ciepła.
I winda.
Kolego?
Ach.
Jest, kurwa.
Kurwa!
Linia.
Ściąga mnie.
Kolego!
Uh.
One, one o taki mi uciekł, tam stamtąd ciągnąłem.
O.
Stamtąd wyciągałem, kurwa, z dołu.
Piękny.
Piąteczka.
Piękny.
Piękna ryba.
Gratuluję. Gdzie one takie porosły? Ja pierdolę, takie trzydziestki.
No.
Ile?
To oni przez latali.
Raz, dwa, dru, dwa i pół.
Druga przelotka, dwa i pół.
Taki sam jak ten mój drugi.
No, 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 no. Dobra. Czekaj, jeszcze go wezmę w łapy.
Zobaczcie, metr sześćdziesiąt. Piękna ryba.
Ja to próbuję, mamo, robić ten cały czas.
Ja.
Poszedł.
Poszedł pięknie.
Patrz.
Poszedł?